Dany jest trapez prostokątny KLMN. Skoro prostokątny, ok, to tu ma być kąt prosty, którego podstawy mają długość. KL to jest A, MN to jest B. A jest większe od B, zgadza się. Kąt KLM ma 60 stopni. Ten kąt ma 60 stopni. Długość ramienia LM tego trapezu jest równa. Dobrze, czyli pytają mnie o tą długość LM, długość X. Spróbuję sobie przerysować ten trapez. Skoro ten cały odcinek jest KL, to jest A, to może zaznaczę tak. To całe to jest A, ten kawałek tu jest B, to ten odcinek to będzie co? To będzie A minus B. Dobra, ten odcinek jest A minus B, czyli ten wiem, że to jest A minus B. A to jest chyba jakiś trójkąt. A czy to nie jest ten trójkąt specjalny? 30, 60, 90? Chyba tak. Ja go sobie tutaj nawet na boku teraz mogę narysować. To byłby tak L, M, tu dam P, wierzchołek, tu byłby kąt prosty, tu jest 60 stopni, tu jest 30 stopni, ten odcinek to jest A minus B. Ja szukam tego X-a, a jakie tu własności były? No to były takie. Tu było A, tu było 2A, a tu było A pierwiastków z 3. To co ja powiem o moim X-ie? Aha, mój X to jest 2 razy ten odcinek A minus B. No to ja właściwie mam odpowiedź. To jest odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.